Jaki był najbardziej desperacki sposób, w jaki ktoś próbował wywinąć się z kłopotów? Mam jedną prostą zasadę dla mojego syna. Ma być w łóżku przed północą. To naprawdę nie jest nic trudnego ani specjalnie wymagającego, ale on zachowuje się, jakbym go pakował do lochu. Każdego wieczoru to nie jest zwykła dyskusja. To wojna. Próbuję negocjować jak zakładnik, tylko jeszcze pięć minut. Zrenie, ale ja w ogóle nie jestem śpiący. Pewnego wieczoru już miałem iść spać, gdy usłyszałem coś dziwnego z jego pokoju. Spojrzałem na zegarek. Trzecia nad ranem. Westchnąłem, podszedłem do jego drzwi, otworzyłem, a tam, jakby nigdy nic, grał sobie na komputerze, jakby żadna godzina ciszy nocnej nie istniała. Nic nie mówiłem, po prostu odchrząknąłem. W tym momencie miałem wrażenie, że jego dusza uleciała z ciała. Obrócił się do mnie w ułamku sekundy, a ja widziałem, jak panika go ogarnia. Wskazałem tylko ręką na łóżko. Bez słowa wyłączył wszystko i szybkim krokiem, jak żołnierz na zbiórce, powędrował do łóżka. Rano postanowiłem z nim porozmawiać. Liczyłem na jakieś skruszone przepraszam, a on co? To się nie wydarzyło. Zamrugałem. Co? Tato, to ci się śniło. Położyłem się spać o dwudziestej pierwszej. Czyli teraz ja jestem wariatem? Był tak przekonujący, że na moment się zawahałem. Może rzeczywiście coś mi się przyśniło, ale przecież pamiętałem dokładnie. To światło z monitora, ten dźwięk klawiatury. Westchnąłem. Może zrozumiał swój błąd. Odpuściłem. Nie zrozumiał. Bo następnej nocy, równo o trzeciej nad ranem, znów te same odgłosy. Otwieram drzwi, a tam dokładnie ta sama scena, ta sama gra, ten sam komputer, ten sam dzieciak, ale tym razem nawet nie udawał zdziwienia. Powoli odłożył pada, spojrzał mi prosto w oczy i z najgorszym pokerowym wyrazem twarzy, jaki widziałem, rzucił: tato, znowu ci się śni. Do dziś nie odzyskał komputera.